Witam Was serdecznie w kolejnym spotkaniu figlów językowych. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć i przedstawić parę zabaw związanych z prawidłowym oddychaniem. A właściwie zastanowić się i odpowiedzieć sobie na pytanie, które znajduje się na tej oto kartce. Po co ćwiczenia oddechowe? Stosując ćwiczenia oddechowe u dzieci, one uczą się właściwej regulacji wdechu i wydechu w czasie mówienia. Na pewno zauważyliście, kiedy dziecko zaczyna o czymś opowiadać, coś, co wywołuje u niego emocje, szczególnie małe, opowiada i nie potrafi złapać oddechu i wszystko na jednym wydechu powiedzieć, tak jak ja to robię teraz. Dziecko łapie oddech podczas mowy, na przykład: mamo, mamo, widziałaś, widziałaś, zobacz, zobacz, u pani sąsiadki łyka powietrze i nie nadąża na jednym wydechu powiedzieć paru słów. Bo to są właśnie ćwiczenia językowe, ale nie tylko. One służą też i są wstępem do zrelaksowania ciała. Mamy możliwość zobaczenia tego w ćwiczeniach na przykład relaksacyjnych, czy ćwiczeniach jogi, jako my, jako dorośli, kiedy chodzimy czy ćwiczymy taką formę ćwiczeń fizycznych. Bardzo ważne jest kontrolowanie oddechu oraz nauki prawidłowego oddychania. I o tym właśnie powiem. Niektóre rzeczy przedstawię w formie rysunku, będzie mi łatwiej. Bardzo ważne jest, kiedy mówimy o oddechu, aby przyjąć właściwą postawę podczas oddechu na stojąco. Teraz mamy tutaj osóbkę, która przy oddychaniu prawidłowym powiększa się brzuch i przepona. Wdech jest nosem i tu mamy wydech. Wydech ustami, zmniejsza się przepona. Możemy to porównać do zabawy balonika. Kiedy balon się napełnia, on się powiększa jak nasz brzuch, kiedy natomiast wychodzi z niego powietrze, on się robi właśnie taki cieniutki i można powiedzieć sflaczały. Za chwilę Pokażę Wam, jaka jest pozycja oddechu na siedząco. Oddech na siedząco. Mamy tu ta sama osoba. Jest jakaś pani siedząca na krześle. Kiedy ona siedzi, ma wyprostowane plecy. O tym należy także pamiętać dla nas dorosłych, kiedy długo siedzimy i mamy siedzącą pracę, należy prawidłowo siedzieć na krześle. Stopy opierają się o podłogę, kolana w odpowiednim momencie zginają się. I zrobić sobie dla odprężenia także w czasie pracy i nauczyć tego swoje starsze lub młodsze dzieci, aby często oddychały świadomie, aby położyły swoje ręce w okolicach pępka, trochę wyżej i świadomie wzięły oddech nosem, poczuły, jak mięśnie brzucha, przepony i także żebra od dołu się powiększają, a gdy wypuszczają powietrze, brzuch się cofa. Osobnym zagadnieniem jest oddech na leżąco. I tutaj zaproponuję dwie, trzy zabawy z oddechem. Kiedy możemy zaobserwować, że dziecko właściwie oddycha, to jest pierwsza. U noworodków jest to bardzo naturalne. Potem spowodowane tym, że zmieniamy pozycję na siedzącą i stojącą, nasz oddech nie jest właściwy. Często oddychamy górną częścią naszej klatki piersiowej. Podnosimy ramiona. To nie jest właściwa pozycja oddechowa. Właściwą pozycją oddechową jest przeponowo-brzuszny, czyli ten, który najbardziej jest naturalny. Kiedy się położymy, przy wydechu mamy nisko położony brzuch. Kiedy zaczynamy dokonywać wdechu, nasz brzuch się podnosi, podnosi się też klatka piersiowa i przepona. Tutaj właśnie w ten sposób. Gdy wydychamy powietrze, ona powraca do właściwej pozycji. Jak możemy ćwiczyć u dziecka taki oddech? Mam tu przygotowane z boku pierwsze. Za pomocą książki wkładam tutaj na mojego osobnika książkę i książka, gdy oddychamy, ona ma się unieść, kiedy robimy wydech, ma leżeć, czyli jest wdech, książka się podnosi, wydech, książka ląduje nisko. Możemy też na początku oprzeć swoje po prostu ręce na brzuchu i zaczynać świadomie oddychać. Dzieci bardzo lubią, gdy na brzuchu jest zabawa pod tytułem Pohuśtaj misia. Kiedy będzie dziecko oddychać, jego brzuch i przepona będzie się unosić. Kiedy <laughs> będzie się unosić razem z misiem. Kiedy natomiast przestaniemy oddychać, bo będziemy wypuszczać nasze powietrze, misiu będzie lądował niżej. Kolejna zabawa, którą możemy z dzieckiem wyćwiczyć, to kiedy robimy wdech, prosimy dziecko, aby podniosło swoją nogę. Wdychamy powietrze, podnosimy jednocześnie nogę w górę. Kiedy wydychamy powietrze, możemy liczyć razem z dzieckiem lub samodzielnie. Liczymy raz, dwa, trzy i odstawiamy nogę. Przy kolejnym ćwiczeniu robimy to samo. Raz prawą nogą, raz lewą, czyli wdech, noga idzie do góry, a przy wydechu liczymy na dół. Raz, dwa, trzy. Bardzo dobre ćwiczenie, nie tylko na oddech, ale także na mięśnie brzucha. Tutaj natomiast mamy kolejną propozycję zabawy. Wdech, kiedy wdychamy powietrze przez nos, ręce idą w górę, powiększa się nam klatka piersiowa, brzuch, robi się jak balon. Wtedy wdychamy powietrze. Możemy na chwilę zatrzymać się, zanim opuścimy ręce przy jednoczesnym wydychaniu tego nagromadzonego powietrza. To też jest bardzo dobre ćwiczenie, nie tylko na wydłużenie fazy wydechowej, ćwiczenie prawidłowego wdechu i wydechu, ale także ćwiczenie relaksacyjne, gdy nasze dzieci są już trochę zmęczone. Dotleniamy je w ten sposób.
Na tym obrazku zmieniłam tylko, pojawiły się twarze. Gdy będzie wdech, ręce wcale nie muszą być w górze. Wdech, głowa się podnosi, wydech, głowa idzie na dół, czyli tak jak ręce. Natomiast przy tym może być wdech i głowa idzie w kierunku sufitu, wydech, głowa kieruje się do podłogi. To jest kolejne ćwiczenie oddechowe na stojąco. Naśladując różny śmiech różnych osób w różnym wieku, czy dziewczynki, czy jakiegoś pana dorosłego, chłopczyka, dorosłej kobiety, każdy w inny sposób może się śmiać, może wydobywać z siebie dźwięk he he, ho ho, ha ha, hi hi, ho ho. Bardzo mi przypomina świętego Mikołaja, nie wiem jak wam. Natomiast o co chodzi? W ten sposób, poprzez naśladowanie śmiechu różnych ludzi, my ćwiczymy przeponę, czyli te właściwe i odpowiedzialne mięśnie oddechowe. Możemy też w różny sposób naśladować, nie tylko za pomocą odwzorowania ha, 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 he, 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 wszystko w jednym tempie, ale może być też głos donośny, ho, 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 hi, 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 he, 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 he. Bardzo cicho. Szczególnie polecam tą zabawę właśnie, w jaki sposób będę się śmiał. Czy będę naśladował babcię, mamę, a może zaproponować i sprowokować, jak się śmieje tata, jak się śmieje mama, jak się śmieje ciocia, wujek, bo każdy z nas ma swój własny śmiech w ten sposób. Dajemy organizmowi dużo radości, bo gdy się uśmiechamy, gdy się śmiejemy, nasze negatywne emocje i jakiś stres powoduje, że ucieka, więc zapraszam do skorzystania z tego rodzaju zabawy. W tych rysunkach mamy różne, na kartce znajdują się różne rzeczy związane właśnie z formą zabawową ćwiczenia poprawnego oddechu. Tutaj możemy długo. Pierwsza to jest miska z gorącą zupą. Podczas zwykłych czynności codziennych możemy właśnie także wplatać ćwiczenia. My sobie może nawet nie zdajemy sprawy, że niektóre rzeczy wykonane świadomie Będą wspomagały ćwiczone elementy, na przykład chuchanie na gorącą zupę. Jeśli mamy takową, niech dziecko dmucha na gorącą zupę, żeby ją ostudzić. Wtedy chodzi głównie o to, żeby dmuchanie było ciągłym strumieniem. Następnie mamy możliwość puszczania baniek mydlanych. Tu jest puszczajmy, róbmy własne eksperymenty z płynami naczyń. Dwa, lusterko. Lusterko albo chuchanie na lusterko tak, aby pojawiła się mgiełka i można na nim coś napisać, albo na zamarznięte okno. Chuchanie, żeby je rozgrzać. Mam tutaj ciuchcia, która wydaje dźwięk. Nasze zęby górne zbliżają się do dolnej wargi, a usta robią się w dzióbek. Ciągłym dźwiękiem, wydychając powietrze, mówimy dźwięk f. Tak samo przy wężu. Dla mnie bardzo jest oczywiste to, że ja kojarzę węża z czymś, co syczy. Język przy tym ułożony jest przy dolnych zębach. Usta są w uśmiechu. Syczymy. Jak najdłużej. Faza wydechu. Mamy jeszcze F i W z ustami. Dźwięk W z takimi falami oznacza to, że jest to głoska, która możemy dłużej wymawiać, ale wymaga od nas. Mamy ślimaka. Sz. Mamy drzewo, które jest kołysane przez wiatr. Mówimy sz. Mamy mruczenie. Bardzo dobry rezonans. Sprawdzamy, czy nasze usta, gdy je zrobimy wąskie, przytrzymamy wargi w środku i będziemy mruczeć. Będą dawać wibracje. Wibracja powinna być w ustach. Te wszystkie rzeczy, które tutaj do tej pory były, pojawiły się też w dotychczasowych opowiadaniach dźwiękonaśladowych. Bardzo ważną też jest fonacja, czyli wydobywanie dźwięku na samogłoskach. Ten pomysł z ręką i z samogłoskami pochodzi z książki pani Iwony Michalak. Bardzo fajną zabawą, jaką dzieciaki uwielbiają mnie, to boisko i zwykła kulka z papieru. Co robią? One po prostu ze mną, gdy siedzę naprzeciwko nich, z tej strony, one siedzą tu. Mamy większe boisko tutaj na Poczet i tego filmu zrobiłam mniejsze. Co robimy? Dmuchamy tak, żeby trafiła do bramki przeciwnika lub chociaż kto najszybciej wydmucha. Zabawa jest krótka, wyczerpująca. Teraz nie mam zawodnika innego. Aj, chyba się nie uda z tej strony. I kartka razem poleciała z boiskiem. Następnie mam morze, morze i wyspy. Bardzo prosty rysunek przez każdego rodzica może być wykonany. I co też będziemy robić? Będziemy pływać łódkami z papieru, czyli musimy podmuchać, ale tym razem dobrze jest taką kartkę przytrzymywać przy dmuchaniu na statek, żeby on jednak się poruszał, lub też przyczepić. Spróbuję to zrobić, żeby mi się boisko nie, tak jak boisko nie zdmuchnęło. Czyli mamy łódeczkę od jednej wyspy do drugiej. O, poleciała do jednej z wysp. Możemy pływać przecież na zmianę. Każdy może mieć swoją własną łódkę. Jeśli nie chcemy się ograniczać do kartki, wykorzystajmy stół. O, zatrzymała się nasza łódka. Zostając jeszcze chwilę przy pomocach, z kartki papieru poucinałam oto paski, nie do końca, z drugiej strony to tak wygląda. I zadaniem dziecka będzie dmuchanie na te paski, żeby one zmieniały pozycję. Za chwilę to pokażę, gdy będę mogła dmuchnąć. Druga to w ten sposób zrobiona kartka. Pokolorowałam każdy pasek na inny kolor. Możemy poprosić dziecko, żeby się pobawiło i podmuchało długo na dany kolor z danego. Na przykład dmuchaj długo na pomarańczowy. Kiedy dziecko ma problemy jeszcze z nazywaniem kolorów, zabawa będzie polegała na tym, że szybko musi się zorientować, gdzie jest różowy, brązowy, czerwony, niebieski. Dmuchnij długo w czerwony pasek. Wiadomo, że te, które będą po boku, będą się delikatnie unosić. Możesz dmuchnąć na wszystkie po kolei.
Chodzi o to, że dziecko w tym momencie ustawia odpowiednio usta i kieruje także swoim powietrzem, czyli kontroluje fazę wydechu. To samo robimy z tym. Dmuchnij tak, żeby wszystkie się podniosły, dmuchnij tylko w jednym miejscu, żeby tylko dwa czy jeden, jeśli Ci się uda, podniósł. Dobrze. Jeśli chodzi o węch, w jednej z zabaw lub filmików, chyba odnośnie Dnia Mamy, na końcu mówiłam, jak można zrobić proste kwiaty pachnące. To jest rodzaj kwiata. Więc co robimy? Wąchamy nosem przy zamkniętych ustach, wstrzymujemy oddech na chwilę, żeby zapamiętać ten piękny zapach i wypuszczamy go. Ja już powietrze wypuściłam jednocześnie przy wymowie. Kolejną rzeczą, jaka jest bardzo fajna, a dzieciom sprawia problem, to wykorzystanie do zabawy, wykorzystam to jako moja pomoc, słomki. Słomki i uczenie dziecko wciągania i wyciągania, podnoszenia drobnych przedmiotów płaskich. Ja wykorzystałam sobie do tego kwiatki, ale wcale nie muszą to być kwiatki, może być to samo kółko, kwadracik. Ważne, aby był większy niż otwór w słomce. Im drobniejsza słomka, krótsza, od takiej zaczynajcie, prostej, krótkiej, bo wtedy dziecko ma szybsze poczucie sukcesu, a jeśli ma poczucie sukcesu, ono chce dalej ćwiczyć. Więc uwaga, ciągamy, to wcale nie jest takie proste. Zaraz pokażę, jak do tego trzeba dojść, bo dziecko najczęściej robi wciągnij. Ojej, nie udało się, czyli dmucha. Różnica między wdechem a wydechem, czyli co? Bierzemy sobie szklankę wody i tłumaczymy dziecku, tak jakbyś napij się wody przez słomkę. Czyli wdychasz, wciągasz, a jeśli kwiat w ten sposób się uniesie. Czyli robimy, wciągamy tak, jakbyśmy chcieli napić się czegoś, chcieli się napić nektaru z kwiatka. Cały czas, żeby kwiat się utrzymał, musimy wciągnąć powietrze.
I spuszczamy go na łąkę. Znowu wciągamy, czyli tak jakbyśmy chcieli się napić. Ostatni raz. Bardzo fajne ćwiczenie, ćwiczące także pierścień gardła. Jaka jest różnica? Słomka, picie przez słomkę i jak najbardziej wykorzystać to też, tylko przy napojach albo coraz gęściejszy, taka sama słomka, ale gęściejszy napój do jogurtów, mleko, jogurt, soki, bardziej gęste przy prostej słomce, albo też słomka z wygiętymi zawijasami, czyli wciągam, połykam i się cieszę tym, że się napiłam, ale też pozwólmy dzieciom na trochę przyjemności, czyli bulgotania. A wiadomo, że bańki, czy takie, czy te dmuchane, są najfajniejsze. Mam nadzieję, że parę pomysłów podchwycicie na zabawy oddechowe i wiecie, że one teraz mogą być bardzo atrakcyjne. Żegnam się. Może jeszcze się spotkamy.